Siemaneczko, witajcie, z tej strony Poczciwy Krzychu. O... A, dobra, sami się zamkniemy, git. Jesteśmy w Los Angeles, a właściwie to w Tarzanie, jeżeli jeszcze nie widzieliście naszej nowej chatki, to wbijajcie do Karola na kanał, bo w czwartek wleciał tam fajny film, w którym również dowiecie się, dlaczego nie mam włosów. <laughs> U mnie tego jeszcze nie widzieliście, także zobaczycie to u Karola. No i generalnie dzisiaj będzie taki odcineczek, w którym zobaczycie sobie, jak wygląda, jak wyglądają Stany yy, z perspektywy tutaj yy, żyjących ludzi, jak na przykład my. Po, po, pokażę wam różne takie różnice między Stanami a Polską, co się różni na przykład w samochodach, jakie są zachowania ludzi tutaj na ulicach, w ogóle jak to wszystko wygląda. Wszystko zobaczycie na bieżąco. Jeszcze chciałem was oczywiście poinformować, że niestety ostatnio u mnie na kanale jest taki kontencik bardziej luźny. Te odcinki nie są takie konkretne, na jakie sobie zakładałem, ale spokojnie, na razie nie mam ani samochodu, jesteśmy w Stanach, więc nie mam możliwości, ale spokojnie, za niedługo to się zmieni. W każdym razie e, mamy dzisiaj e, korwetkę taką ładną, białą, czterysta pięćdziesięciopięciokonną. Nią sobie pojeździmy troszeczkę po mieście i pokażę wam, no, te różnice w sumie. Także zapraszam do środka i będziemy lecieć. Także jak wam e, mówiłem, Stany totalnie różnią się od e, Europy i to w bardzo wielu aspektach, co zresztą zobaczycie. Z mojej perspektywy oczywiście pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, to samochody. No jest tu to totalnie inne, inne podejście do motoryzacji. Przede wszystkim e, nie ma tego, co jest w Europie, czyli ery downsizingu. O, tutaj <laughs> fajny podjazd.
Come on, man, let me get some camera time. Let me get, let the cold train get some camera time.
Jej!
Tak, o tym też chciałem wspomnieć, że ludzie strasznie są tutaj pozytywni, na wszystko reagują, są w ogóle chillowi, wszystko dzieje się tak spokojnie, nikt się nigdzie nie śpieszy, nikt się nie denerwuje. Tak, widzieliście, <laughs> jedziemy sobie autkiem, a ziomek tam coś mówi, że camera time, <laughs> camera.
Tak, żeby mu dać chwilę kamertami.
Tak, tak. Dobra, więc moi drodzy, pierwsza sprawa, samochody. Zaraz wyjeżdżamy, wyjedziemy sobie na autostradę, ale jeszcze zanim to zrobimy, to chciałbym wam powiedzieć, jakie furki tutaj najczęściej można zobaczyć, bo różnią się dosyć bardzo od tych, które możemy spotkać w Europie, bo w, u nas w, w, w zasadzie w Polsce, tak jak każdy z was widział, najczęściej na ulicy można spotkać chyba jakiegoś Volkswagena Passata jeden dziewięć T D I, Golfika, Honda Civic albo ewentualnie Opel Astrę. Oczywiście wszystko jest z mojego punktu widzenia, jak ja to widzę. Wydaje mi się, że takie samochody można zobaczyć najczęściej na ulicach. Natomiast tutaj, coś takiego jak tutaj, na przykład taki, taki Chevrolet Silverado, jest to jeden z najczęściej kupowanych samochodów w Ameryce. Do tego Ford F sto pięćdziesiąt, e, podobno to jest najczęściej kupowany samochód w Ameryce. No a oprócz tego jest tutaj pełno pick-upów, dużych samochodów. Raczej ciężko tutaj spotkać jakieś hatchbacki, sedany no też są, ale jak już są, to na przykład taki Nissan Versa. Ciężko chyba coś takiego zobaczyć w Polsce, bo tutaj też e, można, warto wspomnieć też, że po prostu tutaj samochody może wyglądowo są bardzo podobne, ale ich nazwy są inne. Euro, znaczy Stany rządzą się swoimi prawami, tutaj też właściwie nie dba się chyba za bardzo o ekologię. Mam tego ciekawy przykład. Większość samochodów jest tutaj po prostu z dużymi, wielkimi, widlastymi silnikami, jakieś V sześć, V osiem. Raczej nie ma tutaj miejsca na jakąś ekologię i raczej nie spotkacie tutaj samochodu z silnikiem diesla.
Albo z jakimś małym silniczkiem jeden dwa na przykład. No i przez to na przykład w Europie, że są takie y, obostrzenia, zrezygnowano z produkcji czwartej generacji Forda Focusa R S. No niestety nie przeszedł wymagań dotyczących emisji spalin. No i niestety na Euro, w Europie nie przeszło to, bo przekraczał normy, a na same Stany wiadomo nie opłaca się tego robić, więc zrezygnowali. Smutna wiadomość, bo w sumie trzecia wersja była całkiem sympatyczna do jazdy, no ale nic. Druga sprawa, ciężarówki. W Polsce zazwyczaj są jakieś takie, zwykłe takie, nie znam się na ciężarówkach, ale wyglądają, jakby miały taki ścięty przód, a zobaczcie, jakie tutaj są. Dokładnie takie, jak widzieliście w jakimś G T A albo w filmach amerykańskich, to właśnie takie ciężarówki tutaj jeżdżą. Mają, ma, ma to swój urok oczywiście, fajnie to wygląda. Kolejna sprawa. Jedziemy właśnie po autostradzie i co chciałem wam wspomnieć, że e, autostrady tutaj wyglądają totalnie inaczej, bo jak wiecie, w Polsce możemy spotkać jakieś dwu, maksymalnie trzypasmowe. Jak już jest trzy pas, jak są trzy pas, trzy pasy na autostradzie, to jest jakiś cud po prostu. Tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć pasów, czasami jest sześć. No także <laughs> jest dosyć spora różnica. Na autostradzie mamy ograniczenie prędkości gdzieś do sześćdziesięciu pięciu mil na godzinę chyba. Czyli jest to gdzieś koło stu piętnastu kilometrów na godzinę, szybko licząc, sto osiem, sto dziesięć, coś takiego. Na autostradach w Stanach nie ma też y, tej zasady, że, że wyprzedzamy tylko jakby lewym pasem albo y, prawym pasem jedzie się wolniej. Tutaj jest raczej dowolność i czasami zdarza się tak, że na przykład na, każ-, na każdym z pięciu pasów jadą sobie ludzie z równą prędkością i na przykład wyprzedzają sobie prawym. No jest taka dość duża, duża dowolność na tych autostradach tutaj. Na razie jesteśmy na autostradzie, jesteśmy też w samochodzie bez dachu, więc nam troszeczkę wieje i zaraz myślę, że zjedziemy do miasta, yy, i w mieście pokażę wam jeszcze kilka innych różnic. Pierwszy raz spotykam się po półtora miesiąca, jak tu jesteśmy praktycznie, pierwszy raz spotykam się korkiem na autostradzie, ale możliwe, że był jakiś wypadek. Tutaj po prawej stronie chyba coś się wydarzyło, ale to raczej nie, nie to. O, ale jest radiowóz policji. Zobaczcie, czym tu jeździ policja. <laughs> Jest Dodge Charger, Highway Patrol. Fajnie też, ale o policji może powiem wam coś e, później, bo tutaj strasznie wieje. Jak już stoimy sobie, znaczy właściwie toczymy się w tym koreczku, to zobaczcie, jakie tu są samochody. O tym, o, o tym, to o czym wspominałem, czyli większość jest tutaj pick-upów i S U V-ów. Jeden pick-up, tutaj jakiś suwik, tutaj też duży samochód, tam kolejny. Kolejna rzecz, jest tutaj niewiele rzeczy, których mi się, które mi się nie podobają, ale właśnie e, stała się jedna z tych rzeczy, czyli pomylenie zjazdu. Jedziesz sobie prawym pasem, spokojnie i nagle okazuje się, że jesteś na zjeździe i nie możesz nic zrobić. Znowu przeoczyłem. Ja pierdzielę, nie lubię tego. Przez to, że jest tak dużo pasów na tych autostradach, bardzo łatwo się pomylić. Wiadomo, że pewnie ci, co mieszkają tutaj na stałe, znaczy na stałe, no, ci, co mieszkają tutaj cały czas, no to pewnie już mają ogarniętą sytuację, wiedzą, jak tego unikać, ale ja dalej się w tym mocno gubię.
Gleba, stance, szeroka fela, kąty. Eee, dobra, git. Bo w sumie zjeżdżamy i tak tutaj, więc... Ale nisko siedzi, chłopie! Pa, prawie wydechem szoruje po ulicy. O, chłopie. Czy to jest S L R? Sztos! Pierwszy raz na żywo takiego widzę. Jeździłem nim w Need for Speed Most Wanted chyba. Tutaj speed limit trzydzieści pięć mil na godzinę i w sumie w mieście to jest takie chyba taki typowy, typowy, ograń-, typowe ograniczenie prędkości. Na autostradach mamy sześćdziesiąt pięć albo pięćdziesiąt pięć. O kur... cztery pięć osiem Italia. Po lewej mojej stronie. Oh shit, man. <laughs> Haha, ziomek tam się chyba. Ale mocny. Za to kocham Amerykę. Tutaj takie samochody jeżdżą cały czas. Aaaa! Ciekawe, czarne blachy są tutaj chyba indywidualne. I co najlepsze, na czarnych blachach można sobie napisać chyba wszystko. To znaczy, nie ma czegoś takiego jak u nas, że masz K jeden, K dwa, W zero, tylko po prostu piszesz sobie co chcesz. Fajnie, fajnie, fajnie. Ciekawa, ciekawa kwestia do poruszenia to tutaj wszystko jest inne. Jest inna miara. Tutaj są stopnie Fahrenheita, nie stopnie Celsjusza. Tak samo paliwo nie jest w litrach, w litrach, tylko w galonach. Cale no to te same, cel, cale jeżeli chodzi o felgi oczywiście, no to te same. Ale też odległości, odległości tak, nie kilometry na godzinę, tylko mile na godzinę.
Odległości te mile, nie?
Zamiast centymetrów są stopy. Wszystko tu jest inne. Klucze też mają, zamiast u nas, u nas klucze są w milimetrach podawane rozmiary kluczy, a tutaj też w calach. Więc przyjeżdżając tutaj musisz się wyposażyć w dodatkowy zestaw narzędzi. Tu jest grubo, tu jest grubo. Stoi Lambo Aventador Chrisa Browna. Ten fioletowo-niebieski. Porszaczek R W B, McLaren siedemset dwadzieścia S, różowo-biały. No fajnie, fajnie jest tam chłopaki <laughs> o, pokazują ten, pokazują okejkę. Także fajne furki u nich stoją, mają swój kanał na YouTubie, mocne rzeczy tam robią. Kurczę, jakiemuś raperowi przerabiali też furę. Który to był raper? Offsetowi, właśnie! Oni Offsetowi robili też yy, furę. Ta Lambo jest Chrisa Browna, także też, yy, no, no ciekawe, kurde, jest, ciekawie jest. I zawsze tutaj, zawsze w tym miejscu stoją takie fury. No i kolejną kwestią, którą chciałbym poruszyć właśnie w tym miejscu, to jest, to jest tuning i możliwości tuningu, bo są tutaj o wiele, wiele, wiele lepsze niż w Polsce. Podając prost, prostych kilka przykładów, na przykład bez problemu możemy mieć tutaj przyciemnione przednie szyby i nikt się do tego nie przyczepi. Nie musimy posiadać rejestra-, te tablicy rejestracji. Wow, jakieś dechy na drodze. Nie musimy posiadać tutaj te Tablicy rejestracyjnej z przodu, co też jest mega spoko, bo jak robisz sobie furę, która fajnie wygląda, no to jednak ta tablica rejestracyjna gdzieś troszeczkę zaburza cały design, dlatego też dużo osób w Polsce w takich fajnych samochodach jeździ bez tablicy rejestracyjnej, no ale wiąże się to niestety z mandatem. Co więcej, elementy mogą sobie swobodnie wystawać poza samochód, dlatego jeżdżą tutaj też furki z mega wystającymi kołami, spoilery ponad i po i poza samochód wystają. No w zasadzie tak, no neony też można sobie zakładać jak najbardziej i można bez zderzaków nawet jeździć, bo tutaj na to nikt nie zwraca uwagi. Bardzo często można spotkać gdzieś jadący sobie po ulicy samochód bez zderzaka albo po prostu mega rozpieprzony, ale to jak spotkamy coś, spotkamy jakiś taki rozwaloną furkę, to wam pokażemy i powiemy coś więcej na ten temat. A co do tuningu jeszcze, no kurczę, no nie przychodzi mi teraz do głowy za bardzo, ale, ale no są możliwości o wiele, wiele większe niż w Polsce i no tak naprawdę, jeżeli miałbym tu zamieszkać, to to byłaby jedna z takich ważniejszych kwestii, które brałem pod uwagę. W Polsce jednak fajnie mieć tą zajawę na robienie tych samochodów, ale no trzeba, są duże ograniczenia, trzeba się, trzeba się z tym wiązać. Później jest użeranie z policją, tracenie, znaczy dowody le-, rejestracyjne lecą, później trzeba odzyskiwać, no nie jest to tak fajne w Polsce jak tutaj, dlatego ja mocno szanuję. O kurczę, kolejny McLaren jechał. Tego mocno szanuję Stany za, za to właśnie, że tutaj policja nie czepia się do tuningowców, że to tak powiem. A tam jeszcze Lambo Huracan stoi sobie w R D B L A. To naprawdę miejscowa wygląda potężnie. Powiedzmy sobie szczerze, pocięcie Ferrari na kawałki, wsadzenie do niego white body jest taką decyzją dosyć odważną, wymagającą dużych jaj i pieniędzy. Tutaj się tego nie, nie boją i robią to naprawdę dobrze chłopaki, więc yy, szacuneczek, szacun-, szac-, szacuneczek, bo wygląda to naprawdę zacnie. Ile razy tu nie przyjadę, to za każdym razem jestem tak ucieszony, mogąc sobie pooglądać to, co tam u nich stoi, że masakra. Zacząłem w ogóle temat ograniczeń prędkości, zobaczyłem Ferrari i, i zapomniałem o tym, co miałem powiedzieć. A miałem powiedzieć o tym, że tutaj są ograniczenia prędkości takie dosyć spoko, w mieście trzydzieści, na autostradach gdzieś pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt pięć mil na godzinę. Co ciekawe, ludzie e, raczej tego przestrzegają, raczej jeżdżą przepisowo, ponieważ kary za przekroczenia prędkości są tutaj dość duże i o ile o jakieś pięć mil policja was nie złapie, no to już o dziesięć mają do tego pretekst. No tak jak wspomniałem, ludzie raczej tutaj nie jeżdżą szybko, przynajmniej ja nie widziałem, bo na przykład za przekroczenie, za pojechanie powyżej stu mil na godzinę grozi mandat do dziewięciuset dolarów, więc dosyć sporo. A tu jedzie <laughs> fura totalnie rozwalona, bez zderzaka, cała poobijana. I to jest kolejny temat, który chciałem poruszyć. Tutaj takich samochodów można spotkać na pęczki, serio. Wszędzie jeżdżą, znaczy wszędzie, no. Ludzie jakby nie przywiązują tutaj uwagi do tego, czy mają zderzak, czy go nie mają. Po prostu tutaj auto może być totalnym wrakiem i policja jakby do tego się nie przyczepi, bo tutaj nie ma w ogóle czegoś takiego jak przeglądy okresowe, tak jak w Polsce. Tutaj po prostu, żeby auto jeździło, musi być w całości, to znaczy Mam tu na myśli, że nie może być na przykład w dwóch kawałkach, tylko ważne, żeby było w całości i było ubezpieczone, miało tablicę rejestracyjną, mogło jeździć legalnie. A to, czy będzie miało rozwaloną szybę, czy będzie bez zderzaków, może być i nawet bez koła jak pojedzie, no to tutaj raczej policja do tego się po prostu nie czepia, co też jest mega spoko, bo jak dla mnie na przykład taki pajączek na szybie od kamyczka u nas jest od, od razu z miejsca dowód zabrany i mandat, tutaj nawet w ogóle by nie zwrócili na to uwagi. Więc no, wydaje mi się, że w niektórych miejscach, czytaj w Polsce, no do przesady po prostu trzymają się tych zasad, trzyma, trzyma się tych zasad i, i tych wszystkich praw. Tutaj jest to wszystko bardziej na luzie rozwiązane. To jest kolejna sprawa, która jakby przekonuje mnie do tego, że jednak Stany pod względem motoryzacyjnym są kilka poziomów wyżej i oczywiście mi się to też o wiele bardziej podoba. Kurczę, moi kochani, utknęliśmy w korku. Uciekłem z Polski, myślałem, że, o, że ucieknę od korków, ale widać, że tutaj też mnie dopadły, więc yy, płynniutko zjeżdżamy z autostrady, żeby nie stać w koreczku i polecimy sobie przez miasto.
O.
O! Tak, takimi autami też ludzie jeżdżą. Znaczy w tym to może akurat nie, bo tu wszystko wisi, ale jakby po, po, po chwycie, na trytkach by sobie gdzieś połapał te zderzaki, żeby to jakoś się trzymało, to bez problemu mógłby sobie takim samochodem jeździć. No i kolejny przykład, długo nie trzeba by było szukać, jak można sobie śmigać po Stanach. Zderzak przywiązany sznurkiem. I kolejna kwestia, którą warto poruszyć, to prawo jazdy, bo tutaj w Stanach, na małych wioskach prawko można mieć nawet od lat czternastu. Tak, od lat czternastu. Mi się w to wierzyć nie chce, tak wyczytałem, ale serio, gdzieś podobno na jakichś mniejszych miastach można od czternastu lat mieć prawo jazdy. Normalnie jest to yy, szesnaście, że normalnie od szesnastego roku życia można sobie zrobić prawo jazdy. W niektórych stanach od siedemnastu, a na ciężarówki dopiero chyba od dwudziestu jeden. W każdym razie, no jest to też ciekawe, co więcej, można zrobić sobie wcześniej prawo jazdy, takie jakby, jakby to nazwać, takie szkolne, gdzie za zgodą rodziców chyba, czy coś takiego, y, możecie wyrobić sobie prawko, ale możecie jakby używać go tylko wtedy, kiedy jedziecie na przykład do szkoły. I możecie sobie na legalu dojeżdżać samochodem swoim z domu do szkoły, ale nigdzie więcej. Także to też mega ciekawe, że od, od szesnastki już można yy, prawko sobie tutaj robić. I co więcej, zdawanie prawa jazdy jest tutaj mega łatwe i kosztuje bodajże trzydzieści dolarów, z tego co się dowiedziałem. I jest naprawdę mega proste. Rozwiązywałem sobie tutaj test, w ogóle jeszcze jakby nie jeżdżąc tutaj, bo jak zaraz po tym jak przyjechaliśmy do Stanów, to stwierdziłem, że zrobię sobie test na prawo jazdy, taki amerykański, i e, muszę wam powiedzieć, że szło mi całkiem nieźle, pomimo tego, że nie znałem żadnych ograniczeń prędkości, no i też nie, zrozum- nie rozumiałem tak naprawdę dużo słów, no bo jednak y, Nie mam styczności z językiem, z językiem angielskim na tyle na co dzień, żeby znać te tutejsze słówka, na przykład związane z prawem jazdy, ale tak jak mówię, poszło mi całkiem nieźle, więc zdawanie prawka jest tutaj dosyć łatwe i zdawać prawo jazdy można na swoim samochodzie, więc możesz sobie przyjechać nawet Ferrari i <laughs> zdawać sobie na nim prawko. Także to też jest bardzo przyjemny aspekt mieszkania tutaj, że prawo jazdy można zrobić już w bardzo młodym wieku, no i tak naprawdę na bardzo łatwych i przyjemnych warunkach. Będzie moment, na który czeka każdy fan motoryzacji, a mianowicie tunel, duży tunel przed nami, ale musimy jechać prosto, ja się ustawiłem na skręcie w prawo. Jest. Radiowóz policyjny. <laughs> Trudno go nie zauważyć. Wszędzie wystające antenki, reflektory i wszystko. Generalnie policja tutaj jest mega miła. W przeciwieństwie do Polski, tutaj widząc policję czujesz się bezpiecznie, bo tutaj nie ma czegoś takiego jak rutynowa kontrola albo komuś nie, policjantowi nie spodoba ci się samochód i cię zatrzymuje. Nie, czegoś takiego tutaj nie ma, e, za co też bardzo mocno szanuję. Ogólnie tutaj policjanci, funkcjonariusze są bardzo przyjaźni i na przykład ostatnio słyszałem historię, że ktoś przekroczył dość bardzo prędkość. Nie byłem to ja i po prostu policjant go puścił. Po krótkiej pogadance tam delikwent został puszczony, więc no mega, mega sympatycznie. Tak naprawdę policja zatrzymuje cię tutaj tylko za jakieś wykroczenie, na przykład przekroczenie dużej prędkości albo przejechanie na czerwonym świetle. No i zazwyczaj kończy się to na zwykłym pouczeniu, gdzie no w Polsce na sto procent dostałoby się mandat. Tutaj widząc policję czujesz się bezpiecznie, a nie myślisz sobie, że Jezus za chwilę za mnie, za coś mnie zatrzymają. Na przykład Jezus, przyciemnione szyby, zaraz zatrzymają mnie i dostanę mandat, nie? Także no tutaj uszanowanko dla policji, można poruszać się po mieście totalnie bezprzypałowo, jeżeli nie przekraczasz prędkości i nie robisz nic głupiego, to raczej mała szansa, że, że tutaj zatrzyma cię policja. A, i tutaj jest szacunek do policji. Tutaj ludzie mają szacunek do policji. Jak zaczniesz uciekać, to ci po prostu odp... i tyle. <laughs> Właśnie tak tutaj wyglądają samochody kurierów, bez drzwi, jak, zupełnie jak w filmach. Ja takie samochody widziałem w filmach, przyjechałem tutaj i tak mi się buźka uśmiechnęła, myślę sobie, kurde, faktycznie to tak wygląda, no fajnie. Nie wiem, czym to jest spowodowane, bardzo możliwe, że mają tyle przesyłek, że, że po prostu nie chce im się drzwi otwierać, to sobie gość <laughs> wychodzi nie otwierając drzwi i wsiada z powrotem, ale w ogóle śmieszne, że jadą sobie i nie mają drzwi. Ciężko mi sobie wyobrazić, jak się musi czuć w środku kierowca, ale fajnie, fajnie doświadczyć tego, że widziało się to na filmie, a teraz doświadczam sobie tego tutaj w L A. Ciekawe doświadczenie, ciekawe. Zauważyłem jedną rzecz, że nie mam cykorłapy tutaj, ale mam za to tutaj. <laughs> Właśnie z Piotrulem sobie podjeżdżamy pod jedzonko i widzimy tutaj bezdomnego, który ma napisane Hungry, anything helps, even a smile. Ja stwierdziłem, że dam mu dziewięć dolków, bo akurat tyle mam wolne, więc za dziewięć dolków chcę kupić coś do jedzonka. Hey sir! Here you are!
It's some money.
Take some money for it.
You put it right on there, man.
Yeah.
Thank you very much.
Need some water?
No problem.
Huh?
Need some water?
Yes, please. Oh man, that's the best thing there is.
Thank you.
Thank you guys.
No problem, sir.
Hey, you guys have a good evening. Be safe.
<laughs> Thank you.
Thank you.
Także jesteśmy na stacji i przy okazji tego zobaczcie, jakie są ceny. Znaczy pewnie wam nic to nie mówi, bo to jest w galonach, ale żeby było łatwiej, to powiem wam, że średnia cena za litr paliwa tutaj, po przeliczeniu oczywiście na nasze, to jest około od dwóch dwudziestu pięciu do dwóch pięćdziesięciu. dwa pięćdziesiąt za litr paliwa, gdzie u nas jest to cztery pięćdziesiąt, no wiadomo, teraz w obecnej sytuacji troszeczkę mniej, ale powiedzmy, że regularnie około czterech i pół do pięciu złotych u nas waha się cena za litr paliwa. I żeby przybliżyć wam to jeszcze bardziej, to zrobimy takie malutkie porównanie. Tutaj w Stanach średnie zarobki roczne to przeliczenie, w przeliczeniu na polskie około dwieście trzy tysiące złotych, a w Polsce roczny zarobek średni to sześć tyś-, sześćdziesiąt trzy tysiące złotych około. Więc jakby jeszcze bardziej to przeliczyć na, na paliwo, to za jakby roczną pensję tutaj można kupić około sześć tysięcy siedemset litrów, a w Polsce, przepraszam, siedem tysięcy chyba sześćset, dokładnie sprawdzę. W Stanach
Is that for me?
Yeah, exactly.
Are you kidding? Wow, I'm so honored.
<laughs> Więc wracając, tutaj w Stanach za roczną pensję można zakupić dokładnie siedem tysięcy sto sześć litrów. Przeliczając na galony to jest tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć galonów, a w Polsce około sześć tysięcy mniej litrów, czyli tysiąc sto, tysiąc sto dwadzieścia litrów za, tą, za zarobki polskie. Więc różnica jest kolosalna. Dość, że tu jest paliwo o wiele tańsze, to jeszcze zarobki są wyższe, co jeszcze bardziej poszerza tą różnicę między Stanami a Polską. No i dlatego nie ma tutaj czegoś takiego jak L P G. W Polsce nie do pomyślenia. W Polsce każdy musi zagazować furę, a tutaj nie ma w ogóle, nie ma. Nie ma stacji z gazem, nie ma samochód na, samochodów na gaz. Tak jak wspominałem, spotkać możemy tutaj tylko i wyłącznie, znaczy w większości samochody z dużymi, ben-, dużymi benzynowymi silnikami. Paliwko jest mega tanie. No i faktycznie nie odczuła się tego, bo pojechaliśmy na samym początku, jak tu przyjechaliśmy, byliśmy w Las Vegas. Szczerze powiedziawszy, na tej trasie jechaliśmy Dodge'em, Chal-, Challengerem i no muszę wam powiedzieć, że to autko nie sp-, nie spaliło praktycznie nic. Tankowaliśmy dwa razy po trzydzieści dolarów bodajże, także, także no dosyć fajnie to wychodzi. I zmierzamy już ku domowi, ale jeszcze chciałem wam pokazać jedną rzecz, do której mam nadzieję, że zaraz się zbliżymy. I zobaczcie, mamy tutaj stop.
Niby taki sam jak w Polsce, ale ten stop tutaj na skrzyżowaniu jest dokładnie w każdym z kierunków i ten, kto pierwszy dojedzie do skrzyżowania, ten pierwszy może opuścić skrzyżowanie, więc nie mamy czegoś, nie mamy czegoś tutaj takiego jak u nas zasada prawej ręki, tylko po prostu kto pierwszy, ten lepszy. Dojeżdżasz pierwszy do skrzyżowania, więc pierwszy z niego wyjeżdżasz w, dowolny, w dowolnym kierunku. Mega fajne rozwiązanie, aczkolwiek raz złapałem się na takiej sytuacji, że dojechałem w podobnym okresie czasu jak, jak druga osoba do skrzyżowania, dojechaliśmy, można powiedzieć, że w tym samym czasie do skrzyżowania, no i wtedy pojawia się problem. Kto jedzie pierwszy, ja czy on? No i wtedy to raczej tak na wyczucie, na wyczucie się je yy, po prostu rusza. Jak ja ruszę pierwszy, no to kolejna osoba po prostu czeka. No i w zasadzie to było większ-, to była większość rzeczy, które chciałem wam przekazać, a właściwie pra- prawdopodobnie wszystkie. Były to oczywiście takie rzeczy związane typowo z samochodami. No i e, tak, bardzo, tak podsumowując, każdemu spodobałyby się Stany pod tym względem, bo no naprawdę pod względem motoryzacyjnym, czy to jeżeli chodzi o możliwości tuningu, czy o samochody, czy o prawa, to wszystko stoi yy, o wiele poziomów wyżej niż w Polsce. No i yy, w zasadzie tyle. Yy, mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Mam nadzieję, że choć troszeczkę się dowiedzieliście, yy, jak to tutaj w Stanach wygląda, bo na przykład z mojego doświadczenia wiem, że nie będąc po prostu jeszcze w Stanach, mieszkając sobie w Polsce, byłem bardzo ciekawy, jak to tutaj wygląda, bo zawsze w grach, w filmach to fajnie wyglądało, ale w końcu udało mi się przekonać na własnej skórze. No i tak jak wspomniałem, mam nadzieję, że wyciągnęliście chociaż taką malutką lekcję z tego, jak to tu wygląda i na przykład jak kiedyś przyjedziecie, to będzie Wam się po prostu łatwiej korzystać tutaj z dróg i ogólnie będziecie wiedzieli, jak to tu wszystko wygląda. I my już jesteśmy pod domkiem, więc się z Wami żegnam i zapraszam Was do kolejnych, do kolejnych materiałów już w kolejną sobotę, a za niedługo już będą dwa odcineczki w tygodniu. O ile uspokoi się tylko cała ta sytuacja na świecie, bo na razie nie ma warunków do nagrywania dwóch odcinków dziennie. No ale strasznie się rozgadałem, więc żegnam się z Wami. W tym momencie z Wami się żegnam i zapraszam do kolejnego materiału. Elo!